Jak przetrwać w Netherze? 4 wskazówki dla początkujących. Wskazówka numer 1. Zawsze miej przy sobie bloki budowlane. Lawa jest tutaj wszędzie, jeden zły ruch i giniesz. Dlatego warto podczas wędrówek w Netherze mieć bloki budowlane, co zmniejszy ryzyko spadnięcia i śmierci. Wskazówka numer 2. Mikstura odporności na ogień uratuje ci w tym miejscu życie. Jeżeli zaczniesz spadać do lawy, masz jeszcze parę sekund, żeby wypić miksturę, dzięki której będziesz miał czas, żeby się z tej substancji wydostać i uratować życie. Wskazówka numer 3. Nie używaj łóżka jako punktu odrodzenia. Tutaj łóżko, BUM, wybuchnie. Więc nie licz na ustawienie tutaj punktu odrodzenia za pomocą niego, ale możesz zrobić to za pomocą kotwicy odrodzenia, które robi się z 6 sztuk płaczącego obsydianu i 3 sztuk jasnogłazu ustawionego w taki sposób, jaki widzicie teraz na ekranie. Wskazówka numer 4. Miej w pogotowiu krzesiwo i obsydian. Zdarza się, że ghast strzeli do portalu fireballami i może dojść do jego zniszczenia. Jeżeli masz krzesiwo, to masz szansę powrotu do overworldu. Warto mieć również m.in. 10 sztuk obsydianu w razie czego. Gdybyś oddalił się za bardzo od portalu i przez to byś nie wiedział, gdzie on jest. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście więcej krótkich wskazówek dla początkujących. Do zobaczenia, pa pa!